Podsumowujemy projekt Fundusz Badań i Wdrożeń. Udało nam się zrealizować nasze wcześniejsze założenia, udało się nam zrealizować w dużo większym kształcie i w dużo większej skali niż planowaliśmy. Spotykamy się w tej chwili z przedsiębiorcami, opowiadamy o tym, co zrealizowaliśmy, jakie efekty udało się osiągnąć i chcemy zachęcić kolejnych przedsiębiorców do tego, aby spróbowali swoich sił w projektach innowacyjnych, chcemy im w tym pomagać.
Kujawsko-Pomorska Agencja Innowacji realizuje projekty innowacyjne. Pomaga przedsiębiorstwom w realizacji swoich własnych wynalazków, realizacji wdrożeniowych, czyli wprowadzenie produktów na rynek, współpracą z nauką, po to, aby tworzyć nową markę regionu, nowe rozwiązania, nowe miejsca pracy, bardzo zaawansowane miejsca pracy i pokazać, że nasz region jest takim regionem, który ma bardzo duży potencjał nowoczesności, innowacyjności, w którym można żyć, dobrze zarabiać i poprzez swoją naukę, inwestowanie w samego siebie można robić dobre interesy.
Udało nam się współpracować z ponad 20 przedsiębiorcami. Zrealizowaliśmy 27 projektów. Dzięki tym projektom udało się zakupić ponad 800 środków trwałych, ponad 400 licencji na oprogramowanie zostało zakupionych, powstało 20 nowych produktów, których wcześniej na rynku nie było. Powstało ponad 100 miejsc pracy.